Dzień dobry kochani, dzisiaj mam dla Was przepyszne rogaliki z jabłkami z ciasta francuskiego. Pychotka! A co potrzebujemy? Ciasto francuskie, mąkę, cukier, jajko, jabłka i cynamon. Jabłka obieramy i kroimy na małe kawałeczki. Ja użyłem dwóch. Dodajemy cynamon, mąkę, cukier i wszystko razem mieszamy do połączenia składników. Ciasto dzielimy na kwadraty i dodajemy po jednej łyżce jabłek na każdy kwadrat. Formujemy, możemy zlepić jak pierogi, możemy też widelcem ponakuwać i układamy jeden przy drugim na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Rogaliki nakłuwamy, roztrzepanym jajkiem smarujemy i posypujemy cukrem trzcinowym. Wkładamy do piekarnika, grzałka góra, dół, temperatura 200 stopni na około 15 minut. Czekamy do ostygnięcia i polewamy lukrem. Gotowe. Smacznego!